Dzień dobry. Mamy dzisiaj trzynastego kwietnia. Godzina, parę minut po godzinie trzynastej. Pasieka początkującego pszczelarza, tak można by było rzec. Jest to druga część, jak założyć pasiekę. Jesteśmy w tej chwili na pasiece u kolegi Michała. Ile, Michał, tej rodzin masz w tej chwili?
Yy, dziesięć. dziesięć
dziesięć rodzin. W, w ubiegłego roku chyba przywieźliśmy tutaj pięć.
pięć.
Przywieźliśmy pięć rodzin. Każdy wie, jaka jest w tej chwili wiosna. Nie jest, nie jest nam pszczelarzom w tej chwili łatwo. Kwitnio, kwitnąca wierzba w tej chwili dostarcza, dostarcza pyłek. No i zobaczymy, jak sytuacja w tej chwili wygląda. Jak rozumiem, zwężane gniazdo było, tak?
Tak, tak.
Ramka z pokarmem była za zatworem. Dobrze. No, pszczółki troszkę się interesują, bo to jednak jest jedna część ula. Zatwór, tak jak we wszystkich ulach naszych, e, zatwór styrodurowy. Tutaj akurat styrodur trzysta, nie ma po-, potrzeby, e, nie ma potrzeby większej gęstości styroduru. No i zaraz, zaraz zobaczymy. E, pierwsza ramka, może przejdę z tej strony. Pierwsza ramka, bardzo piękna, pyłek, no głównie tutaj wierzba. E, tak jest, dużo, dużo, dużo pięknego, e, dużo pięknego pyłku. Co najważniejsze, widzimy już tutaj trutnie. E, jaka matka jest w tym ulu?
Jest tu matka Szron.
Szron
Tak, z tamtego roku.
dwa tysiące dwudziestego.
dwudziesty rok, tak.
Tak jest. Dobrze. Pięknie przemieszany, przemieszany pyłek z czerwiem tutaj. Piękny czerw, wręcz wzorowy. U góry wianuszek miodu, o, czy tam pokarmu zimowego. Zgadza się, tak. W środku, nie wiem, czy będzie widać, jak najbardziej. O, są jajeczka, pięknie to widać. Dobrze, obracamy, obracamy. A pokaż mi tutaj, Michał, e, mamy tutaj miejsce na czerw e, i widać. Pięknie są jajeczka na czerw trutowy. E, widzimy królową z opalitkiem trzydzieści dwa. Niebieskie opalitko e, do, z dwa tysiące dwudziestego roku.
Przesuwamy. Piękny, piękny pyłek, czyli pchają pyłek jak mogą do środka gniazda. Nos jest w lewej części. Pyłek przemieszany razem z czerwiem, czerwiem krytym akurat na tej ramce. E, tak jak, tak jak widać, e, cała rodzina e, na początku wiosny e, ułożyła się od części wlotka. Jest to akurat południowa strona tutaj u nas na pasiece. Piękny pyłek. Rodzina od początku wiosny, chociaż było ciężko, nie próżnowała. Nie pró- I szósta ramka. Piękna, e, piękna rameczka. E, widać jasny plaster. Jak najbardziej pszczółki e, pracują. Widać, widać w środku w każdej komórce czerw. Młode jajeczka. Tak. Piękne tutaj larwy. To jest nasza szósta ramka w gnieździe. I jak widać, jaka, jako siódma mamy tutaj, mamy tutaj węzę. Dzisiaj jest trzynastego Dzisiaj jest trzynastego kwietnia. Kiedy poddałeś to węzę?
Y, koło trzydziestego ma-, y, marca.
Marca, tak jest. trzydziestego marca. Nie mamy tutaj jajeczek, ale jest pięknie zalana. No być może jest to, jest to nektar z wierzby. No tu jest naprawdę fajna baza pożytkowa. Dlatego jak najbardziej mogły nasze pszczółki natargać tutaj węzy, <laughs> wierzby, nektaru z wierzby. Tak jest. Dobrze. Świeżo odbudowana węza ląduje w środku gniazda. Natomiast od ściany, od ściany tym ula jedna świeża węza, nowiutka rameczka.
I z drugiej strony ląduje kolejna węza. Kończymy, kończymy zatworem styrodurowym. Sąsiedni ul. Jaka tu mateczka?
Y, Aca.
A C, czyli
Aca, tak samo z tamtego roku.
tak jest. Pszczółka oparta na, na pszczole Sklenar. Na G dziesięć akurat. Z użyciem trutowiska antywaroza. Pszczółka bardziej higieniczna. Tu już akurat przy tym ulu nie będziemy się tu tak rozgadywać wielce. Od razu pierwszy, pierwszy zabieg od ściany. Dajemy ramkę z węzą. Jak, jak widać, pszczoły pięknie propolisują. Jak najbardziej. Tak, już jako pierwsza ode mnie widać larwy. A tu już mamy, no tak jest, kryty czerw. Pszczółka bardzo łagodna, tak jak widać, przykładamy, przykładamy dłoń. Ona woli odejść niż, niż nas zaatakować. Druga ramka. Piękny, piękny czerw. W prawym różku już mamy czerw trutowy. Tak jest. Tak jest. Druga ramka, teraz mamy już trzecią ramkę. Również i ta rodzina, tak jak widać, uwiązała kłąb na, na wiosnę od południowej części, czyli od części wlotka. Ramka czwarta. Na niej mamy, na niej, e, mamy królową. Opalitko trzysta siedem, czyli magiczna siódemka, tak? Tak jest. I jeszcze tu widzimy jak najbardziej piękny, yy, zwięzły czerw. I ostatnia ramka już tutaj w gnieździe.
Bardzo piękny wzór ułożenia, czyli pyłek i czerw zakryty. Tak samo jest identycznie z, z drugiej strony, nawet w tej części jeszcze więcej tego pyłku. Dobra. Tak jak widać na ściance ula dużo pszczół. Dostają kolejną, kolejną już drugą ramkę węzy. Zatwór styrodurowy, który fajnie, e, fajnie odbija ciepło gniazda. Między zatworem a ścianką ula dajemy ramkę z pokarmem zimowym i rodzina gotowa. No i przechodzimy do kolejnej rodziny. Dobrze. Oho, ho, ho, ho. No, mamy dziką zabudowę. Jest plaster. Albo ktoś tu dawno nie zaglądał, al, <laughs> albo ktoś za bardzo ściaśnił gniazdo. Musimy powyjmować,
Pamiętasz, skoro jeden z pszczelarzy powiedział, gdy, gdy, taki, gdy coś takiego się działo, czyli nasza dzika zabudowa, że pszczelarz się spóźnił. A nie mówił z czym, ale to już wiadomo.
że pszczelarz się spóźnił. Tak jest.
Z poddaniem węzy.
Zobaczymy, jak tu, czy pszczółki tutaj. Dobrze. I co, co tam masz, Michał, na nim?
W czerwiu jest brak, także jest tylko pociągnięta. Nie, mamy.
Są jajeczka.
Są jajeczka.
Piękny plasterek.
Ale niestety pójdzie do...
Zniszczenia na przetopienie. Jak, jak najbardziej plasterek przyda się nam do produkcji węzy. Tutaj akurat nie mamy zatworu. Jako zatwór w jakimś stopniu służyła węza, którą Michał tutaj poddał. Co zrobiły pszczółki? Zobaczmy w środku. Tak jest, piękne larwy.
Z drugiej strony jest odbudowana. No i tu jest jak najbardziej świeży nektar. Dobra. Pierwsza ramka. Czerw. Piękny. Jest bardzo, jest malutki. O, pięknie się szkli. Dobrze. I wkładamy. I mamy tak, piękna ramka, dosłownie od, od prawej do lewej beleczki zajmuje czerw. Tu jest piękna płaszczyzna czerwiu na wygryzieniu. Z tej strony jest dość identycznie. Wspaniała, wspaniała rameczka. Ułożenie gniazda jak najbardziej. I z tej strony pięknie. Dobrze. Identycznie. Tak jak każda rodzina, tak i również i ta. Ułożenie gniazda na, na wiosnę od strony południowej, czyli od wlotka. Z tej strony piękna ilość yy, pierzgi. Mamy królową z opalitkiem trzysta jedenaście. Co mamy tutaj e, za matkę?
Jest to również matka Aca z tamtego roku. No, ogólnie wszystkie na, y, pszczoły na tej pasiece są z roku dwa tysiące dwudziestego roku, czyli z poprzedniego.
Z poprzedniego. Zgadza się.
Mhm.
Dobrze. Od ściany ula wędruje węza i dosuwamy. Węza wcześniej odbudowana przez, pszczo-, przed, przez pszczoły ląduje w środku. W środku gniazda dosuwane są kolejne ramki i kolejna węza. Piękna rodzinka. Na świeżych plastrach będzie się o wiele lepiej rozwijać.
I jesteśmy już po przeglądzie rodzin u Michała. Dzika zabudowa wystąpiła, e, powiększenie gniazd węzą. Jak najbardziej fajne rodzinki, silne rodzinki będą odbudowywać węzę, będą się poszerzać. Tutaj w okolicy, tak jak wspomnieliśmy, pożytek w tej chwili wierzbowy, pyłek nektar, ale na polach jak najbardziej rzepak. No, dostarczy nam tutaj miodu towarowego, rzepakowego. Przez ten czas będzie można fajnie, fajnie powiększyć gniazda rodzin nad stawkami, czy to z węzą, czy to z suszem. Dziękujemy ślicznie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji, odwiedzenia naszej strony internetowej. Chcemy, żeby ten sezon jak, naj, jak najlepiej wyszedł w każdej pasiece. Chcemy, żeby rodzinki się pięknie powiększały. Do usłyszenia. Cześć!